Wysoki poziom Odry wzbudza spore zaniepokojenie mieszkańców Słubic. Woda w postaci niewielkich podtopień pojawiła się w różnych miejscach miasta. Zwróciliśmy się drogą telefoniczną do rzecznika Wód Polskich Zarządu we Wrocławiu o aktualną informację związaną z naszą rzeką.
Na terenie województwa lubuskiego sytuacja jest aktualnie na bieżąco monitorowana i dozorowana przez naszych pracowników z nadzoru wodnego w Słubicach. Oni działają w porozumieniu z Centrum Operacyjnym Ochrony Przeciwpowodziowej RZGW we Wrocławiu. Ja tutaj mogę uspokoić, że w regionie nie ma obecnie żadnego zagrożenia dla życia i zdrowia mieszkańców, które mogłoby się wiązać na przykład z wystąpieniem wód z koryta. Jedynie na mniejszych ciekach miejscami możliwe są lokalne podtopienia nieużytków, gruntów rolnych czy też terenów leśnych. Tutaj sytuacja na pewno w najbliższych dniach wraz ze spływem wód opadowych w niższe partie rzek i w stronę Bałtyku będzie wracała do normy. Obniżanie się poziomu wody w Odrze obserwujemy już wyraźnie od kilku dni na wysokości Głogowa. Tutaj akurat w przypadku Słubic ta fala kulminacyjna również przeszła na wysokości miasta mniej więcej 2 dni temu. Woda już opada i w tej chwili jest o mniej więcej 10 centymetrów niższa od tej fali kulminacyjnej, którą obserwowaliśmy do niedawna. W tej chwili jest to jeszcze stan ostrzegawczy, natomiast prognozujemy, że w ciągu kilku najbliższych dni w Słubicach na Odrze ta woda również opadnie poniżej stanu ostrzegawczego i będziemy obserwować, tak jak wspominałem, spływ tych wód opadowych w stronę Bałtyku.
Tyle rzecznik Wód Polskich, a o ewentualnych zmianach poziomu Odry będziemy Państwa informować.